Gordon, ty kur...
Jak to zero...
Jak ty leżysz, człowieku?
Co jest? Czemu ktoś wyszedł?
Nathan Marcin?
Czemu...
Obietnicami.
Kraken Unlucky.
Czy ty jesteś clever?
Hello, Dream Team teammate.
Bye.
Niesamowity świat Gumballa. Zabiłem przed śmiercią.
To jest...
No i dobrze, ja to mogę zaplantować dzięki temu. Nie chcę.
Nice. No chodź tu, chodź tu.
No, co?
No masz bić Gondo- Gordon Ramsay kasztanku. No bij, bij, bij. No bij, da, dalej, dalej.
To odejdź.
Chodź, chodź, chodź. No, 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 no. No da, dawaj, dawaj, dawaj. No i nice.
Oj.
Zabity.
Wykonałeś zadanie. Ja się cieszę.
Brat wykonał zadanie.
Ja, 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 turę! Ja zabiłem tego pierwszego, co ja zrobiłem?
Ale czemu mam zero kill?
Nie wiem, ale ci...
Ja pierniczę.
Jak to zero...
Jak ty leżysz, człowieku?
Co jest? Nie, ja tyle.
Ja, ja, turę, taki piłkarz był. Ale on poleciał, w ogóle ja, ja, ja nawet w niego nie celowałem, człowieku.
To no nie mam, nie mam asystę.
No właśnie, on se poleciał.
Czemu ja mam asyst?
On se poleciał do góry jak nie wiadomo kto. Dajemkę.
Jak jakieś bury.
Bury, nie góry.
Ile ja mam killi w ogóle?
Dajcie mi killa.
Kurde.
Nice, mam asystę.
Dajcie mi killa. Dziękuję.
Co jest?
Behind.
Od pleców.
Behind.
Gordon, ty kurczaku.
Jo piernicze. Niezła gierka trzy zero, nie, nie boostuj. Ja wolę zabijać.
Dobra. A no to cóż, no. Uważaj.
Zdrowe? Powiedziałeś to after straw. My... Co?
To nie wiem.
Co się stało? Nie wydaje mi się, żeby Gordon Ramsay miał taki kolor skóry.
<laughs> No ja nie znam go, może się przypalił troszeczkę.
Aksamitne spowiadanie, ała.
Żywiec z tym.
Uuu, hu, hu.
A.
Ktoś stoi, ktoś stoi, jak ty nie giniesz?
To jest amufiarz w tym oknie, uważajcie.
Pomocy obici we dwójkę.
Zabijesz, to zabijesz. Albo nikogo. No.
Depilacja ogrodowa, no.
Ojej, moja broń! Zabijecie. E, to, <laughs> nie no, nie.
To za to, że obrażałeś ludzi w swoim programie, Gordon Ramsay kasztan.
No trudno, zasługiwali na to.
No. Co?
Oj, to, to jest, to jest
Bo to, to jest mądre, to będzie mądre.
Nie znam takiego, nie znam takiego miejsca, w ogóle co on robi?
ciekawe.
No to będzie dobre.
O.
Ja myślę, że on, ja myślę, że on spadł już.
Zabij!
Good
No tak, to było mądre.
Nice.
job!
Teraz zapadnie.
Very clever, very smart.
Kwas losowych ogórków. Tymbark jabłko mięta. Tobi tak to robi, Tobi tak to robi, Obi tak to robi, nice. Jestem znowu sam na...
Piąty jak coś.
Run away, run away.
A, a trójkę... Pety!
O, idą. Od tego rękawa idą chyba.
Hetu.
Co?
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 Co to było?
Gdzie on stoi już? Ale się ustawili pięknie, no.
Ale miałeś kurde. A...
<laughs> Grałem w C S G O z Gumballem i Darwinem.
<laughs> Darwin i wiewiórki ziewa. Jestem sam na... Rampą idą, zaraz was zabiją.
Jak on robi?
Jak on tak?
Ty, ty, ja pierniczę, ja to widziałem!
Ja, jakie to było głupie.
Ty
No nie mam.
Ja wiem.
dosłownie czekałeś na śmierć, ty zostałeś po prostu.
No tak, ja, ja czekałem na śmierć.
Kawowa masa do tortu. Ja pamiętam, że ty nie, lubi, nie lubisz tortu, więc miałeś pizzę na urodziny.
No tak.
To.
Can I drop? Get a drop, get drop. Thank you a lot. Jestem sam na!
Ja, ja
Przez co zginąłem w ogóle?
No bo słyszałem rampę dwóch jest na, no to dwóch.
A,
Fake info, zabiłem dwóch beka z was.
kobieto.
Dupie ma.
Ja, drabinka, drabinka! A.
Ja pierniczę, no i dupa, lada marmolada.
Gdzie?
No to się nie przyda.
Furtka ochroniarzy. Łódko z kurczaka.
No nie.
Zawalnę wabola i będę udawać, że to flash i to zadziała.
No musimy to kurna wyedytować.
Ja...
Nie.
Czemu on ma five rąbanego sevena?
Ojej. On ma W P?
No ale się ustawili.
No kurna.
Nie, nie, nie da się kiknąć, nie da się. Dawaj. Kiknij, kiknij.
No dobra, przegrana dziewięć siedem, ja pierdzielę.
Da się kiknąć F jeden.
F jeden. Wywaliłem go! Wyleciał.
Co wyleciał, bratek?
Wylecę.
Mam o dziwo rangę dalej.
Wylecę.
Czemu on ma five rąbanego sevena?
Ojej.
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 Gordon, ty kur...